Cześć, witam Was w nowej serii filmów Nie ma jak w przyczepie, ponieważ postanowiłam rzucić całe moje dotychczasowe życie i przenieść się do tej małej przyczepy. Zmieściło się w niej całe moje życie, ale dobra, bez jaj. <laughs> Witam Was w odcinku Nie ma jak w winnicy. Jesteśmy w winnicy na Jurze i zaraz Wam ją pokażę. No i jesteśmy. Jesteśmy w winnicy na Jurze. Uwaga, bo muszę tutaj zamknąć kamieniem. Zobaczcie, tutaj na dole mamy winorośl, a jeszcze dalej jest szykowana wielka impreza, na którą z tego co słyszałam zapisało się jakieś tysiąc osób. No. Czyli jak widzicie, w Polsce no, turystyka kwitnie, e, ludzie interesują się tego typu wyjazdami, także mam nadzieję, że w tym i w przyszłym roku naprawdę szaleństwo enoturystyczne zagości w każdym sercu. Teraz będziemy rozmawiać z właścicielem, Markiem, natomiast my już zrobiliśmy wywiad, już dużo wiemy. Rozmawiałam z jego tatą, który w dwa tysiące siódmym roku zasadził tą winnicę. Zasadzony jest hektar i co? Miało być to hobby, a powoli przeradza się w coś bardziej poważnego. Jesteśmy teraz już z właścicielem winnicy na Jurze, z Markiem.
Tak, dokładnie.
<laughs> Marek, tak jak ja, jest miłośnikiem żeglarstwa, dlatego też trochę tak się złapaliśmy przez na Instagramie. A przyjechałyśmy tutaj trochę poprzeszkadzać. Mamy tutaj imprezę. Marek, co tu się dzieje?
E, dzisiaj mamy pierwszą i myślałem, że małą imprezę, e, bo miało być do stu osób. E, generalnie są to dni otwarte. E, nie wiem, ile się dzisiaj osób zjedzie, ale jest ponad tysiąc osób na Facebooku zainteresowanych i cały czas to rośnie. E, ogólnie dni otwarte. Będzie, będzie Jarosław Flak grał dzisiaj dla nas, e, jakąś chilloutową muzykę.
Aha.
Mamy lody pani Magdy Gessler, e, mamy pizzę lokalną, takie paluchy tak naprawdę. Mamy sztucznego byka w ogóle, e, którego będziemy trenować około pewnie osiemnastej. Ma być fajnie. Ogólnie impreza dla osób dorosłych przeznaczona tylko, wege, więc żadnego mięcha tu nie będziemy serwować. Także uhu, był duży sprzeciw, ale, ale poszło.
Marek, powiedz nam, skąd w ogóle pomysł na tą winnicę? Wiemy coś od twojego taty, ale teraz powiedz nam, jak jest z twojej strony.
Tak.
Musimy znać zeznania obu stron.
Eee, pomysł, <laughs> pomysł taty był około czternastu lat temu założyć sobie zajęcie na emeryturę.
Aha.
No i powstała winnica, jako chyba jedna z pierwszych, tu, znaczy na pewno jedna z pierwszych rejon-, w rejonie.
Mhm.
Eee, no i tak to się trwało przez te powiedzmy dwanaście lat. Ja się zajmuję tym drugi rok już tylko tym i, i w zasadzie z tego żyję.
Aha. Super.
Pomimo, pomimo jakiejś tutaj niewielkiej promocji coś się dzieje. No dzisiejsza impreza myślę, że to mocno zmieni.
Mhm. Myślę, że będzie więcej się jeszcze działo i świadomość, prawda?
Tak, tak, myślę, że to, że to zmieni. Ja też właśnie chcę promować to bardzo lokalnie, nie chcę do sklepów wchodzić, ale idąc dalej pomysłem, e, no to chcę tutaj właśnie też zacząć e, organizować imprezy jakieś regularnie, pomijając już powiedzmy weekendowe degustacje, bo to, to też chciałbym to zrobić, natomiast muszę trochę dopracować ten lokal, który tam stoi.
Mhm. Na razie wygląda super.
Tak, ale jak przyjdzie wiatr, deszcz, to będzie, to będzie ciężko.
Tak, tutaj gorzej wtedy.
Eee, no i co, generalnie rozwijać to. Rozwijać, żeby się tu jak najwięcej działo.
Okej, a myślisz o powiększaniu winnicy, czy na razie zostajesz przy tym?
Na razie chcę opanować to, co jest, tak, bo jeszcze te krzaki nie wyglądają tak, jak ja bym chciał.
Okej. Okej.
Eee, także jak je opanuję do tego stopnia, że ja będę zadowolony z nich, to wtedy będę powiększał.
Mhm.
Łącznie tutaj jest nasadzenia na chwilę obecną na około hektarze.
Tak, tak. Mhm.
Było trzy tysiące siedemset krzaków bodajże. Teraz nie wiem ile, bo nawet tu dwa rzędy żeśmy wycięli.
Aha. Pod, pod imprezy właśnie tutaj, tak?
Eee, no może nie, nawet tam leży jeszcze fragmenty.
Czy...
Swoją drogą to trzeba to sprzątnąć zaraz będzie. Ehm, ale tak, no tu były jeszcze ze trzy tygodnie temu normalnie słupki wszystkie były, całe rusztowanie zrobione, zostało to wycięte pod imprezę.
Okej.
Mm,
No dobra, no i idziemy tak.
I tak.
Teraz tak, y, szybka akcja, bo nie chcemy też Marka zatrzymywać tutaj. Jest tyle roboty, że uwierzcie mi, że wyrwałyśmy go dosłownie od jakiegoś kartonu. E, mamy dwa wina, o, Marek nam o nich opowie, e, a my potem po prostu zdegustujemy i e, zrobimy ich winokompasy. Wina są niefiltrowane, niesiarkowane. E, wiem, że bardzo wiele osób tego mm, poszukuje właśnie.
Mhm. Tak.
Także musiały być prosto wyjęte z lodówki tylko na tą rozmowę. One nie mogą przebywać w cieple, bo od razu się utleniają, od razu przechodzą na, w fermentację, tak, dzikie drożdże.
Dokładnie tak. Dokładnie tak się dzieje.
Um, także od razu po zakupie trzeba też do lodówki takie wina włożyć, tak?
No, miałem już takie przypadki, że ktoś jechał gdzieś dalej w samochodzie, wysiadł na pół godziny i miał no niedobre wino.
Mhm. Niedobre wino, kurczę.
<laughs>
No to trzeba każdego uprzedzać w takim razie.
No, także jest takie ostrzeżenie. E, tak dodając jeszcze naprawdę do tego wina, ja tu nic nie dodaję, ani drożdży, ani żadnych przymaceracji.
Mhm. Aha. Czyli też drożdże naturalne, to co jest.
To co, to, co jest na winogronie i ruszy, to, to ruszy, jak nie ruszy, jeszcze się nie zdarzyło na szczęście, tak.
Okej. Okej.
Więc mam nadzieję, że takiej sytuacji nie będzie, ale nic nie jest dodane do wina.
Czyli dzikie drożdże, dzika fermentacja, totalna natura.
Tak, tak. No, lekko na wariata.
Dobrze. No, na wariata, to powiedz nam, ja już jestem bardzo ciekawa, co jest w środku, ale opowiedz nam jeszcze tutaj o tych winach.
<laughs> Ogólnie to tak. E, mamy wino czerwone wytrawne i białe wytrawne. To są wszystko dwa tysiące dziewiętnasty rocznik.
Mhm, czyli młode wina. Mhm.
Z dwa tysiące dziewiętnastego roku w zasadzie białego wina po tej imprezie już nie mam, ponieważ już ubiegły rok był bardzo ciężki i zebrałem może z sześćset kilo winogron tylko.
Okej. Mhm.
E, no czerwonego trochę więcej, ale też tego nie ma za dużo. E, myślę, że więcej opowieści same sobie dopowiecie, kiedy, kiedy posmakujecie.
Okej, bo to są kuparze, tak?
Tak, to są, to są kuparze.
Okej.
E, będę się starał zrobić w tym roku próbę, zobaczymy, jak mi się to uda zbiornikowo, czasowo, jeśli chodzi o szczepowe wina.
Aha.
Także jeśli się uda, to
To będziemy wiedzieć.
dokładnie.
Dame fuego, dámelo, eh.
No co, Kinga, próbujemy?
Que me queme sin parar.
Tak. Tym razem mamy Kingę, no bo nikt nie chce ze mną próbować. Nie no, chcę, tylko po prostu naprawdę dużo pracy.
Z braku laku i kit dobry, tak? Dzięki. Już będziesz chciała jeszcze pojechać ze mną do winnicy.
A ja wyjmuję z mojej tej kieszonki magicznej mój podręczny e, otwieracz. Zaczynamy od białego wina, także czerwone pozwólcie, że włożę tutaj w cień, bo naprawdę to są wina, które nie potrafią, nie po-, powinny stać w takim upale. One, tak jak powiedział Marek, one mają naturalną, naturalną fermentację, znaczy naturalną,
Zaczynają fermentować.
zaczynają same fermentować po prostu w takiej sytuacji, bo nie są filtrowane. Czyli te drożdże, które tam są, te cukry, które jeszcze się nie sfermentowały ewentualnie, zaczynają fermentować wtórnie i następuje kolejna fermentacja, której tutaj Marek chciał uniknąć. Myślę, że to jest bardzo ciekawe w kontekście tego, że bardzo dużo osób poszukuje teraz takich win właśnie bez siarki, bez żadnych dodatków.
Tak. Totalnie.
W erze, w której wszystko ma być wegańskie i naturalne, to to jest właśnie odpowiedź tak naprawdę na, na to zapotrzebowanie, ale też na miłość i na podejście Marka.
Tak, to jest dla mnie y, tak fajnie, totalnie eko, naturalne, że ja bym powiedziała, że nawet współgra z otoczeniem tutaj, bo tutaj tak naprawdę
Tak, jest bardzo sympatycznie, miło, y, można odetchnąć, w okolicy nie ma nic.
jest las i są góry.
Tak, jest pięknie. Y, Ale zobaczcie, wino wcale nie jest mętne, bo myślałam, że może jeżeli nie jest filtrowane, to nie jest mętne, to może być mętne. Być może jakiś osad ewentualnie na dnie się znajdzie, tak? Także musicie się też liczyć z tym, że jeżeli wino nie jest filtrowane, jest totalnie naturalne, no to tak to będzie wyglądało.
Ale pachnie zupełnie inaczej.
Tak, bardziej dziko.
Tak.
<laughs> Wino z dwa tysiące dziewiętnastego roku, kuparz.
Mm.
Próbować czy nie?
Próbuj, próbuj.
Próbuj, próbuj.
Wino jest y, bardzo orzeźwiające, ale jest też y, takie goryczkowe, jest, y, ma sporą kwasowość zbudowaną.
Mm.
Jest ciekawe, y, inne od, inny, od, od win, które piłam y, ostatnio.
Mhm.
Mm.
Jest dla mnie, według mnie jest e, bardzo cytrusowe, jest wow.
Bardzo cytrusowe, garbnikowe. Na pewno to jest wino, które świetnie odnajdzie się z tłustym jedzeniem, także ten grill, mimo że tutaj same warzywa, ale to będą grillowane warzywa, jakieś bakłażany em, czy papryka.
Mhm.
Myślę, że to wszystko by świetnie zgrało się właśnie z tym winem. Nawet wędzone rzeczy byłyby fajne.
Jezu, to, to wino y, wywołuje u mnie uśmiech na twarzy.
Uuu.
Bardzo fajne jest.
Myślę, że Marek by się ucieszył. Jeżeli chodzi o wino Kompas tego wina, to powiedziałabym, że ma bardzo zarysowaną tą zieloną część, czyli świeżość, bardzo dużo cytrusów, zielonych warzyw, zielonych owoców.
Mhm.
Jest trochę miękkości z jabłka, z gruszki, z dojrzałych owoców, natomiast nie ma oleistości.
Tak.
Raczej powiedziałabym ewentualnie mineralność pochodząca z tej gleby tutaj na Jurze. To jest zupełnie inna gleba niż poprzednie nasze wycieczki.
Tak, tutaj jest kreda, a nie les.
Tak, także my ta mineralność na pewno, mineralność znajdziecie w ziemistości u nas, w Wino Kompasie. Także bardzo ciekawe wino, na pewno odświeżające na upał, ale przede wszystkim powiedziałabym, że do jedzenia. Ono ma tych garbników, tej kwasowości dosyć dużo, także właśnie z jedzeniem będzie się komponowało bardzo dobrze.
Tak. Mimo że tu jest bardzo wege dzisiaj, to ja bym pstrąga do tego zjadła.
Mhm. Ja bym nawet jakąś tłustą bardzo rybę zjadła.
Bardzo tłustą rybę, no.
Zapach może taki nawet trochę tostowy mi się wydaje.
Tak, zdecydowanie. Masłowo tostowy.
Czy jest trochę tego tutaj? Myślałam, że nie, ale teraz z kolejnym razem to zaczyna być bardziej wyczuwalne.
Jest bardzo zaskakujące to wino, ale w takim pozytywnym tego słowa znaczeniu zaskakujące.
Ciekawie. Czas na kolejne wino. Nie wiem, czy to zamka. Dam Kindze, niech tutaj się pomęczy. Ja się pomęczę z drugim winem. Tym razem mamy czerwone wino. Myślę, że też ciekawie. E, tym bardziej, że to wino, tak jak powiedział Marek, musi być e, schłodzone. Także to nie pijemy tego w takiej temperaturze pokojowej, tylko wręcz właśnie schłodzone.
Chyba nie dam rady.
Spoko, damy Markowi tutaj, będzie komu wypić.
Bo myślę, że tutaj e, wszyscy, którzy szykują, to bardzo chętnie...
Też się napiją.
Dokładnie.
Otwieramy.
Jeszcze raz, niefiltrowane, dzikie drożdże, że skoro właśnie nie jest filtrowane, no to tam może się coś zadziać, przez to są cały czas w lodówce. O, dobra, mamy to.
No, ja jestem bardzo ciekawa tego wina.
To ja bym, myślę, że my się musimy trochę na powietrze, także trochę pokręcimy sobie tymi kielonami.
Oj, to na pewno.
Ale popatrzcie, jaki piękny kolor.
Ja już powąchałam. Ty powąchaj to.
<laughs>
Kolor to kolor, ale zapach.
Bardzo intensywne w kolorze, wpadające w takie purpurowe kolory. Zobaczcie, całkiem prawie czarne wino.
O Boże, jak ono pięknie pachnie.
O, trochę, trochę musimy pomieszać, żeby naprawdę to wino trochę odetchnęło. Jednak ono było w chłodzie, że myślę, że... Mm, jak pięknie pachnie, rzeczywiście!
No właśnie mówię ci, wow, po prostu.
Konfitura! Boże, wiesz, jakie mam skojarzenie?
No.
Z moim tortem arakowym. <laughs> Naprawdę! Takie to...
To musisz mi teraz tort zrobić.
Takie tęgie w, w nosie, to wino jest bardzo tęgie, bardzo intensywne, bardzo usmażone. Tu są te czarne owoce leśne.
Ale jest, to jest po prostu, zapach jest wow. Zapach jest jak perfumy.
Usmażone, tak, usmażone kwiaty, kwiaty, Boże, róża, wiśnia, naprawdę.
Kwiat wiśni. Róża. Mhm.
Ciekawie, jest fiołek, jest trochę lukrecji.
Niesamowite.
Mm. Mm, taki torto, wiem, tort wiedeński z wiśniami nasączonymi ale alkoholem. Nie kojarzy Ci się to? Bo mi się tak...
Zacha, mhm, taki, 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 tak.
Tor... Czekoladowy tort wiedeński.
Tak, taki, taki typowy Sacher, to prawda.
W kieliszku. Naprawdę.
Wow.
Mm. W buzi delikatnie na kwasowość, delikatne taniny, miękkie. Wino naprawdę do spożycia nawet w tym upale. Spokojnie możemy to pić i się ochłodzimy.
Kompletnie solo.
Natomiast będzie też świetne do jedzenia. Dobra, to co? Wino Kompas. W Winokompasie jest to wino na pewno tęgie, jest tu czekolada, tak jak powiedziałam, jest, suszone są owoce, czyli ta tęgość jest zarysowana, jest zarysowana miękkość, bo tych owoców, czarnych owoców jest masa, ale i czerwonych, to wszystko usmażone, takie, wiecie, skondensowane jakby, tak?
Bardzo intensywne.
Dodatkowo kwasowość delikatna, czyli ta nasza świeżość tutaj z cytrusów, tak? To, to wszystko tam się mieści. To jest delikatne, to nie jest przesadzone i do tego mamy trochę szorstkości, bo jednak trochę ściąga na języku, ale to jest delikatne, taka miękka ta tanina. Także bardzo ciekawie, bardzo sympatycznie. Myślę, że tutaj goście na imprezie będą bardzo zadowoleni.
Tak.
Do tego grilla, co przygotowuję.
Będzie perfekcyjne. Powiem tak, to jest kolejna winnica i kolejne zaskoczenie, bo te dwa wina są zupełnie inne od tego, od tego wszystkiego, co było poprzednio.
U, jest tanina. Mm. Tak.
One są kompletnie tak e, różne, różne, inne od tego, co do tej pory udało nam się e, testować, że no myślę, że trzeba tutaj z lodówką przyjechać.
Różne, inne. Tak, słuchajcie, zaraz dokręcimy jeszcze tutaj materiał z Kingą na temat podróży, na temat turystyki, co tutaj można robić, a jest co robić, bo naprawdę okolice Częstochowy, no to sama Częstochowa.
No, umówmy się, Jura Krakowsko-Częstochowska, tutaj będzie mnóstwo, mnóstwo atrakcji dla każdego człowieka, nawet jeżeli lubi archeologię.
Jak najbardziej zamek, czy nawet tutaj po prostu na rowerach. Wiem, że wiele osób po prostu przyjeżdża na Jurę Krakowsko-Częstochowską po to, żeby cały tydzień jeździć na rowerach, bo jest ciągle gdzie jeździć.
Dokładnie. Poczekaj.
Dobra, Kinga, to co my będziemy tutaj nagrywać oddzielnie? Dawaj, mów mi, co tutaj mogę zwiedzić.
Zamek w Ojcowie.
Byłam tam na ślubie Ani. Ania, pozdrawiamy.
Zamek w Ogrodzieńcu, zamek w Bobolicach i uwaga, zamek w Olsztynie, dlatego że jest nie jeden Olsztyn w Polsce, a dwa. Jeden na Mazurach i jeden tutaj na Jurze Krakowsko-Częstochowskiej i
Napiłabym się tam wina. W tych wszystkich zamkach.
na pewno można się napić.
Musimy zrobić taki odcinek. Wino w zamkach.
Szlakiem, ja bym pojechała szlakiem zamków tutaj, tych Jury Krakowsko-Częstochowskiej, potem bym pojechała jeszcze po Krzyżackich, ale to dobra, to kiedy indziej.
Na przykład, nie? No? No?
E, kochana, e, szlak Orlich Gniazd.
O.
O!
To też ciekawe.
O, no właśnie. A że jesteśmy na Jurze e, Krakowsko-Częstochowskiej, tak naprawdę dalej jeszcze mamy krainę wymarłych wulkanów, a tutaj też jest bardzo, bardzo, już nawet nie powiem, że zabytkowo, tylko prehistorycznie i dzięki temu tutaj mamy dwieście siedemdziesiąt jaskiń, grot, dolin, także jeżeli ktoś, jeżeli ktoś lubi schodzić pod ziemię, to tylko tutaj.
Tak. Że to jest w ogóle bardzo ciekawe, jak, jak no ja o, przyznaję się, no byłam w tych okolicach pierwszy raz, żeby widzieć te skały, te, te góry tutaj, no kilka lat temu i byłam zszokowana, jak to wygląda, bo to po prostu z ziemi wystają takie wielkie jakieś głazy, kredy, nie wiem, tak? Więc to bardzo warto zobaczyć i naprawdę yy, ewenement.
Słuchajcie, ja nie wiem dokładnie, na czym polega e, temat tutaj, dlatego że mm, ktoś mi kiedyś powiedział, że ta ziemia właśnie rodzi bardzo łatwo kamienie.
O, tutaj jest kamień na kamieniu, nie?
Kamień na kamieniu. Ja właśnie miałam taki pod nogą. Wyrzucę go. I tak naprawdę, jeżeli ktoś ma ochotę zobaczyć praziemię europejską, taką naprawdę kolebkę, kolebkę wszystkiego, to tutaj musi przyjechać, dlatego że tutaj nawet y, takie prehistoryczne zwierzę czasem się odnajduje.
Tak, tak.
O kurczę.
Tak, bardzo często są takie wyciśnięte muszle kilkumilionowe, mają kilka milionów lat, tak.
Czyli tak, historia, archeologia, geologia, rower, sporty. Jest co robić. I wino!
Jest, tak, zdecydowanie jest co robić i wino, i coraz naprawdę lepsze polskie wino.
Tak, ciekawie, sympatycznie. Przyjeżdżajcie. My jesteśmy na winnicy Na Jurze
Na Jurze, bo jesteśmy na Jurze, jak widać po kamieniach.
i zapraszamy Was wszystkich.
I zdecydowanie tak, dlatego że te wina smakują zupełnie inaczej niż te na lesowych glebach, co będzie bardzo ciekawym eksperymentem. No to co?